Jeżeli tutaj trafiłeś, to znaczy, że ta misja jest dla Ciebie dość trudna i następujące po sobie ataki węża i zaraz po nich atak wilka sprawiają, że sfrustrowany wychodzisz z gry. W tym materiale pokażę Ci, jak skutecznie ustawić sobie ekonomię, aby nie brakowało Ci jedzenia. Pokażę Ci, na jakiej broni się skupić w pierwszej fazie gry, aby skutecznie przetrwać te ataki. W późniejszej rozgrywce pokażę Ci, jak ustawić sobie te wszystkie elementy, aby misja Cię cieszyła i nawet na najwyższym poziomie trudności nie sprawiała Ci problemu.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Oczywiście na początek, na pewno wiele osób, ja też na początku zastanawiała się, gdzie ulokować sobie ten zameczek, żeby było dobrze i konstruktywnie. Nie ma za bardzo takiego miejsca, niemniej jednak postawimy sobie zamek tu i za chwilę Ci pokażę, jak to dalej tutaj rozegrać.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Spichlerz dajemy sobie tutaj i teraz Ci pokażę, o co mi chodzi. Ryneczek pokażę, damy sobie tu i teraz tak. Troszkę sobie dokupimy tego zło-, złota drewienka. Postawimy sobie tutaj oczywiście na początek składy kamienia. Będziemy kamienia potrzebować dość dużo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj damy sobie jakiś drwali. Tu damy sobie jeszcze jakiś drwali. No i oczywiście domeczki. Domeczki będą bardzo ważne. I teraz tak, dokupimy sobie jeszcze troszeczkę drewna. A właściwie tak, kamień sprzedamy. Kamień nam nie będzie teraz yy, potrzebny. I stawiamy sobie pierwsze jakieś tam przy składzie zapasów. Za chwilę powiem, dlaczego tutaj kładę, a nie przy składzie zapasów. Stawiamy sobie farmy. Teraz zobacz. Mamy to ładnie rozdysponowane. Starczy nam jeszcze akurat na jednego drwala. I robimy skład zapasów, dajesz sobie tutaj. Dlaczego? Ponieważ kamień będzie mieć krótszą drogę, a o niego tutaj najbardziej chodzi. Drwale też nie będą mieli daleko. No i oczywiście farmy pszenicy będą miały krótszą drogę do tego, żeby dać ci pszenicę, z której będziesz robił chlebek. Teraz możemy dokupić dalej troszeczkę drewna, żeby postawić tak młyn, no i jakieś tam pierwsze piekarnie. Oczywiście na zbrojownię nas jeszcze fajnie.
Potrzeba drewna.
A, myślałem, że za piątkę kupimy, zapomniałem, że dyszka. Dobra, to zrobimy sobie tak. I teraz druga rzecz. Tak, najpierw zbrojownia. Już kilka wątków naraz chcę połączyć. Druga rzecz, na co postawić? Ja postawię w pierwszej kolejności na włóczników. Po pier-, po pierwsze dlatego, że mniej drewna zużyję do budowy, a dwa, tych łuczników, których mamy, postaramy się wykorzystać, jakkolwiek to brzmi.
Potrzeba więcej złota.
A yy, będziemy bronić się włócznikami. Skoro mamy to na początek jakieś tutaj dwie jeszcze chatki myśliwych. Mamy tutaj jakieś sarenki. Gdzieś tu bieg... O, są jelonki, jelonki, sarenki, jak zwał, tak zwał. Tu jeszcze mamy statko. No i tak się będzie powoli nam wioska rozwijać. Jak będą pierwsze składy kamienia, no to oczywiście yy, wybudujemy sobie koszary i, i tak. I tych łuczników, których będę mieć dziesięciu, postawimy sobie na zamku. A włócznikami będziemy się tutaj bronić, żeby nam przypadkiem wąż zbrojnymi nie, pałkarzami właściwie nie zbrojnymi, nie poszedł i nie niszczył budynków. To taka na chwilę obecną taktyka, którą obieramy. Wioska już zaczyna tętnić życiem. Pierwsze dostawy drewienka są, dlatego
Za mało pracowników, aby obiekt mógł funkcjonować.
dorzucimy sobie, dorzucimy sobie jeszcze jedną farmę pszenicy. Powinno być dobrze, ale wiecie jak to jest. Od razu stawiamy sobie więcej piekarni. O, jeszcze tutaj nawet jedną wciśniemy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
O. Tak, za chwilę będzie lepiej. Za chwilę będzie lepiej. Skrybo, nic się nie martw. Pierwsze mąki już się pojawiają.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Także będzie dobrze. Jak tam kamień? Kamień jest pozyskiwany. Zobaczcie, pięknie łupią chłopaki. Manie rzeźbiarz architekt. Bez kitu. Jak nic. Yy, to sobie jeszcze jedną tutaj piekarenkę postawimy. I teraz tak. Chcę już kamień. Skrybo, poinformuj, że jadą dostawy kamienia. Bo jak nie, to będzie lipa. Yy, pierwsze osiem kamyczka już jest.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
Dobrze, ale już jakieś zapasy mamy. To jest najważniejsze, skrybo. Z tyłu gdzieś tam możemy kolejne piekarnie sobie postawić. I co jest najważniejsze, postawimy sobie...
Potrzeba więcej złota.
A, potrzebujemy złota, no tak. To my już jakieś podatki wypadałoby pobierać, jak najbardziej.
Zapasy w naszym stan
Żeby stać nas było na wojsko, oczywiście. No i potrzeba mi kolejnego złoża kamienia. Idzie, już idzie wół. Pięknie. Koszary sobie postawimy tu. I teraz tak, pierwsze co, to może jeszcze dokupimy sobie, znaczy dokupimy, no dobudujemy domki, żeby mieć więcej mieszkańców.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I pierwsze co oczywiście łucznicy, postawa agresywna.
Jakieś polecenia?
Jeszcze ze dwie piekarenki.
No tutaj na tym szczycie, a jednak się uda, zobacz, jak pięknie dwie koło siebie stoją. Yy, drugi młyn może, ale to może później. Na początek skupmy się na tym, żeby mieć jeszcze warsztat łucznika. Jest, ok. No i teraz to już jest praktycznie z górki. Teraz mamy już z górki. Możemy postawić sobie, że żelaza nie możemy sprzedawać. Chyba nawet. Yy, mamy taką opcję, którą możemy sobie zrobić, co możemy kupować. Tak, możemy tylko, no mamy niewielki wybór. To się nawet żelaza nie opyla. Faktycznie tutaj dali, tutaj to nam nawabia. No to cóż, skoro mamy dostęp do takiej ilości drewna, stawiamy sobie drugi młyn. Gdzieś w takim punkcie, żeby tu nie przeszkadzał. Jeszcze ze dwie piekarnie, ponieważ będziemy potrzebować dużo jedzonka. I jeszcze jednego włócznika. Może się uda jeszcze jednego postawić.
Wiadomość od węża. Już wkrótce poczujesz na plecach mój
Jasne, jasne. Dobrze. Mam nadzieję, że umyłeś zęby wężu. No i dobra. I teraz tak. Te pierwsze dwa ataki będą dość szybko, dlatego szykujemy sobie już wojsko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ale mamy się czym bronić. Także jest ok. Mamy zapas jedzenia, mamy dopływ złota. Zobaczcie, że w tym momencie naprawdę jest dobrze.
Wojska węża atakują.
Bardzo dobrze. Stoicie tutaj, będę was miał pod dwójeczką.
Potrzeba nam nowych...
Tak na wszelki wypadek. Wszystkich pod dwójeczką. I co my tutaj mamy? Pokażcie. Rozproszyli się trochę. Ale dobra, pałkarze sobie idą tutaj. Będziemy ich trzymać tak, żeby byli w zasięgu,
Potrzeba nam nowych...
w zasięgu moich łuczników. Dobra, lecimy najpierw ich tutaj ciak-, ciupać. Dobra, lecimy pokonać szybciutko tutaj łuczników.
Zmierza w kierunku naszego zamku. Odparliśmy ataki wroga.
Dobra, cofajcie się, chłopaki. No halo, chcę was wszystkich zaznaczyć. O, jest. No i zobaczcie, pierwszy atak przetrwaliśmy. Już tam jeszcze jakiegoś łucznika mamy dodatkowego. Zbieramy drewno, ponieważ będziemy się zaraz bunkrować. W sumie już możemy zacząć się bunkrować przed wilkiem, ponieważ jeżeli jego wojska tutaj wejdą, to już nie będzie tak miło i przyjemnie, a będziemy musieli zyskać na czasie, więc tutaj się jeszcze, o, tak trochę zamkniemy i na razie czekamy. Dobra, pod dwójeczką oczywiście was mamy i jak to się tutaj... Znów się pałkarze rozdzielili, bardzo mnie to cieszy.
Potrzeba nam broni, ser.
Te wojska już damy sobie tutaj do obrony lorda w razie czego. I póki jesteście w dwóch grupkach, to muszę was tutaj wyeliminować. Dobra.
Niewielka grupa żołnierzy wilka zmierza w kierunku naszego zamku.
I właśnie, i teraz idzie już Wilczu. Wilczu idzie. Dobra, uciekamy. Teraz troszeczkę sobie to spowolnimy. Zobacz. W tym momencie przetrwałeś dwa ataki węża. Dwa ataki wojsk węża chciałem powiedzieć, a wyszło mi wąża. Dwa ataki wąża żeśmy tutaj przetrwali. I teraz zrobimy sobie tak. I zrobimy sobie... No halo, panie Dziejaszek, panie Drwalek. Tak, pewnie się zastanawiałeś, czemu chciałem tyle złóż kamienia, jeżeli nie używam kamienia, ale właśnie chodziło o to, żebyśmy mieli coś na wymianę.
Przybyli wojownicy wilka. Jesteśmy zgubieni.
Nic się nie stało! Damy radę. Tylko potrzebujemy dużej armii włóczników. Dlatego dorzucimy sobie jeszcze raz. I dobra, tutaj możemy dać dwa, tak trochę nieładnie. Nie podoba mi się, jak jest nieładnie, no ale trudno.
Jakieś polecenia?
Tak jest, idziecie tutaj. Jak to tu wygląda? Ilu was jest? Jakie siły ma wróg? Tarczą do wroga. Zobaczcie, ile my mamy jedzonka. I już powolutku możemy sobie zrobić tak, tak, tak. Aha, za chwilę będziemy drewna potrzebować. Dobra, mamy trochę tutaj jakiegoś, jakiegoś tam urobku, jeżeli chodzi o pieniążki. To już produkujmy. A, przyspieszmy. Już możemy produkować skórzane zbroje, ponieważ one również się przydadzą. A, tutaj jeszcze idą łucznicy. Eee, czy ja zdążę obrócić przed zbrojnymi? No w teorii zdążę. Tylko czy jest sens? No będzie trochę sens, bo jeżeli mnie tutaj wytarga, to będzie mnie później nękał tutaj, więc idźcie tam włucznicy. Dobra. Troszeczkę tutaj można powiedzieć, że tracę jednostki, ale muszę się pozbyć tych łuczników, żeby nie pozabijał moich łuczników. Tu jest jeszcze jakiś mędziarz mały. Yy, dobra, my tu mamy nową ilość włóczników. Dobra, chodźcie szybko, chodźcie, chodźcie. Zdążycie wejść do zamku. Zostawiamy bramę otwartą, chodźcie.
I zamykamy. No i dobra, no i czekamy teraz.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Teraz czekamy.
Potrzeba nam nowych...
Szykujemy większą ilość włóczników. Dobra, łucznicy uciekajcie, bo właśnie brama zaraz padnie. I próbujemy się z nimi.
Wróg został pokonany.
I tak oto powstrzymujesz najważniejsze ataki. Teraz mamy chwilę na to, żeby odbudować kadry, odbudować gospodarkę, której tak naprawdę, zobacz, nie straciłeś. Także myślę, że warto jednak mnie troszeczkę posłuchać. Okej. Na razie sobie damy wszystkich tutaj. I za chwilę przyjdzie do nas mnich zakapturzony. Albo tu sobie damy. O, nasze wojska.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości.
Zobaczcie, że to w ogóle ładnie wygląda nawet. Nie powiem, że nie.
Nasze zapasy złota stale rosną.
I teraz najważniejsze. Spichlerz zapełniony to jest świetna wiadomość, ponieważ my możemy pobierać więcej podatków.
Zapasy żywności.
A co za tym idzie, za chwilę będziemy mogli postawić łuki.
Wiadomość, panie.
O właśnie.
Księgi pani. Projekt kuszy zamieszczony na jej stronach wspomoże cię w walce z twoim nowym wrogiem. Modlimy się, by to wystarczyło ci do zwycięstwa.
No i oczywiście jak najszybciej produkujemy kusze, przestawiamy naszą fabrykę zbrojeń na kusze.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Wiadomość, panie. Ser, nasi rzemieślnicy powinni jak najszybciej zacząć budować kusze. Musimy
Oczywiście, Skrybo, świetnie, żeś mi to powiedział, bo bym tego nie wiedział. I teraz, i teraz, i teraz, i teraz tak. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy, bo nie będziemy już włóczników potrzebować, a i tak nie możemy sprzedawać włóczni. Dokładnie, handlować bronią nie możemy, to by było zbyt proste. Ale tam kilku włóczników yy, sobie weźmiemy, to będzie takie mięso armatnie, albo do pogoni za łucznikami.
Potrzeba nam nowych
Oczywiście dorobimy sobie tutaj troszeczkę domków. Jeżeli wam się taktyka podoba, no to oczywiście możecie pozostawić łapkę w górę. I z góry dziękuję za łapki pod poprzednim materiałem. Nie wiedziałem, że aż tak bardzo będzie wam się podobał, także mnie to cieszy. Teraz mam chwilę, żeby z wami porozmawiać. Na początku musiałem was trochę wprowadzić w dynamikę tej misji. Teraz jest czas, żebyśmy sobie podyskutowali. Zobaczcie, mamy już zapas skórzanych zbrój. Zaraz będziemy mieć oczywiście kuszę i rozpoczniemy masywną, intensywną produkcję.
I teraz tak, czy mógłbym sobie tutaj jakieś wieże postawić? Oczywiście, że mógłbym i też to zrobimy. Postawimy sobie dwie wieże. Tutaj nie mogę sobie postawić wieży. No to tu sobie postawimy dwie wieże, to będzie tak ten. Władca pierścieni, dwie wieże, tutaj będzie. O. Tutaj schódki będą jakieś, żeby sobie chłopaki mogli powchodzić.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Zapasy rosną, zobaczcie, gospodarka nie kuleje, wszystko jest pięknie, ładnie, może nie schludnie, jeżeli chodzi o piękny zameczek, no ale w misjach na tym poziomie trudności nie chodzi o to, żeby budowa-, żeby budować piękne zameczki. Dobra, y, chłopaki, wy to w ogóle nie musicie już tych grot tutaj robić.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
O, zobaczcie, ile mamy mąki. Jeden woreczek raptem. U, no to czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj jakąś sobie postawimy może yy, farmę pszenicy jedną, drugą, trzecią. Mamy na to zapasy, także nie musimy się tym przejmować. A roz-, zwiększyła nam się ilość mieszkańców, dlatego trzeba pomyśleć o tym, żeby jednak tą gospodarkę też powiększać. Skórz zbroj, skórz, skórz zbrojnych, Boże, zbrój skórzanych nam nie braknie. Problem leży w tym, że mamy... A, bo zbrojownia jest zapełniona, no tak.
Możesz na...
Cały czas dostaję informację, że zbrojownia jest zapełniona.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
A ja to zignorowałem. Dobra, mamy tutaj sobie włóczników, oni będą ciosać tutaj wroga na pierwszej linii. Możemy dobudować też drugą zbrojownię. Nas to tutaj nie zaboli, nas nie, za, nie zabolat. A teraz tak, zrobimy sobie tutaj, skoro mamy kamienia, żeby też skład zapasów nie był zapełniony zaraz. Zrobimy sobie tutaj takie piękne, o zobaczcie, zamczysko. A jak ładnie mi to wyszło nawet.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
No dobrze, oddział wąż, wojsk węża mi się tutaj przyda do rozruchu i do sprawdzenia moich nowych wojsk.
Już tam zmierzają. Powiedz tylko, Szybki marsz!
Tylko trzeba, widzę tutaj trochę więcej jeszcze
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
produku-, produk-, produkaczy kurz zrobić, czyli tak zwanych rzemieślników od kurz. Warsztaty łucznicze, jak zwał, tak zwał.
Wiadomość od węża. To już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
Kusze się trochę dłużej robią, ale już widzicie, idzie, idzie zapach, zapach kurz, idzie, idzie zapach kurz, a może zapas kurz też może być.
Mam broń. Możesz na nas liczyć.
Yy, idą sobie tutaj inżyniery. Inżyniery idą wybić. Zag-, zagramanicy inżyniery idą.
Dobra, inżyniery idą. Inżyniery idą, więc włóczniki ich powstrzymują. I pięknie. No i co? Wróg pokonany?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Tak jest, wróg pokonany. Chyba. Piknie.
Już wyruszamy.
Otworzyć, naprawić bramę.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, dokąd, powiedz tylko, co mamy zrobić?
W sumie wy sobie tu stójcie.
Znowu ty? Męczy mnie już twoje natręctwo. Następnym razem będziesz miał mniej szczęścia.
Oj, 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 oj. No, ho, ho, ho. Nie zesraj się, nie zesraj się, wężu.
Na ramię broń! Szybki marsz!
Dobra. Kusze rozlokowane, będziemy ich mieć coraz więcej. Coś mi tu cały czas produkuje. A, widzisz.
Strata została wstrzymana.
Tutaj mamy Spiritus Moments włóczników. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, siedem warsztatów łucznika. To w takim razie w to miejsce tutaj możemy sobie postawić jeszcze.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Jeszcze dwa. Nie wiem, po co mi te kusze. A, dobra, no jeżeli już mamy tych włóczników, tutaj mają mi blokować miejsce w magazynie, to sobie możemy ich zrobić. Widzicie, że to mięso armatnie się przydaje. Oczywiście możemy sobie tutaj kamień sprzedawać, nie będzie nam on aż tak potrzebny. Zobaczcie, jak ile my grosiwa mamy.
Broń, ser.
Więc tak naprawdę tutaj mamy jedną nogą tą misję wygraną. A co? Niedźwiadki śpią, odpoczywają. Mogłyby mnie bronić też, ale nie chcą. Trudno. Kolejne pięknie pięć kurz.
Trzeba broni, ser.
Lecimy. No i ładnie to wygląda, przyznacie szczerze. Mamy sporo drewna, drewno też możemy sobie sprzedać. Aż tyle jest nam niepotrzebne, byle wystarczyło na produkcję kurz i tyle. I dobra. Gdzie tu jeszcze mógłby ewentualnie zaatakować węż albo wilk?
Nie mamy już żywności, ser.
Uuu, dobra, no to sobie zmniejszymy.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Albo właściwie możemy zrobić tak, że wyłączamy w ogóle o, bo i tak mamy tyle grosiwa, że do końca misji nam starczy, a uspokoją się tutaj problemy z jedzeniem.
Zapasy naszych sojuszników powiększają się, ser.
A jak się spichlerz znowu zwiększy, zapełni, no to powiększymy racje żywnościowe.
Broń, ser.
No to, to już teraz możecie sobie tym suwakiem manipulować, to już nie ma to tamto. Misja jest tak czy siak wygrana. Mamy dziewiętnaście worków mąki. No to co stoi na przeszkodzie, żeby troszeczkę dalej jeszcze nie postawić jakiejś piekarni? Oczywiście, że nic nie stoi na przeszkodzie, zwłaszcza że to my decydujemy, co postawić, a co nie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk Wilka.
Zmierzał w tę stronę. Potrzeba nam broni.
Wilczu biegnie, tak? Jak wilczu biegnie, to trzeba zrobić więcej kusz. I tych tutaj włóczników sobie wykorzystamy.
Dokąd idziemy?
Pod dwójeczką tryb obronny mamy tutaj ich siedemdziesięciu pięciu aż. E, więc jeżeli tutaj zanim zbrojni dojdą, to łuki wysforują się naprzód i ewentualnie inżynierowie, więc
Twój koniec.
to będziemy mogli ich pokonać. No trochę tych zbrojnych jest, ale nie jest tak źle, jakby się wydawało. I dobra. I my sobie tutaj polecimy po tych łuczników.
Dokąd tym razem?
Zobaczcie, że oni tutaj już se ciok-, ciukają sobie tutaj. Dobra. No i dobra, stoimy tu włócznikami. Pięknie, akurat w dobrą porę doszła nam kolejna partia kusz, więc lecimy. No trochę tych zbrojnych tu jest, więc może się wycofamy do środka, panowie.
Tylko co mamy zrobić?
Szkoda was tracić. Brama niech będzie jeszcze otwarta. Kusznicy powinni sobie tutaj poradzić teraz już ze zbrojami.
Spichlerz jest zapełniony, mój
O, spichlerz zapełniony. Przed chwilą był pusty, a teraz jest zapełniony. Dobra, no to rozdajmy trochę jedzonka. No i zobaczmy. Zobaczmy, co się będzie działo. Dobrze, padają, padają. Dobrze jest, pięknie. Panie, nawet pod bramę nie dojdą. Raz, drugi uderzył, zobacz to. Popsuje mi tutaj. Aha, łuki, łuki już nie strzelają.
Dokąd możesz
Dobra, co zrobić z nim tu porządek? Z ziopeczkiem.
Tak, mój władco.
Bo mi tu będzie rozwalał budyneczki. I murki moje piękne, wspaniałe. Dawać go tam jednego, teraz drugiego i trzeciego.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Rozwścieczyłeś mnie i drogo za to zapłacisz.
I tak oto, kochani, przechodzicie tą misję tak naprawdę bez większych strat. trzydzieści jeden procent jednostek, ale pamiętajcie, że z początku straciliśmy dużo włóczników, którzy musieli do tych łuczników podbiec, zniwelować i wyeliminować. Później jest już tylko z górki. Jeżeli moja taktyka, moja strategia Ci się podoba, no to oczywiście pozostaw łapkę w górę i zobacz sobie inne materiały, jak przejść misję. Dla niektórych proste, jak to piszecie w komentarzach, ale pamiętajmy, że dla niektórych mogą być trudne, więc poradnik jest dla tej drugiej grupy. Nie dla tej pierwszej, która wie wszystko albo uważa, że wie wszystko. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!